Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie na wstępie powiem, że tego filmu miało nie być, bo słuchajcie, kompletnie mm, nie miałem tematu na, na film, ale słuchajcie, mm, przeczytałem sobie komentarz pod moim ostatnim filmem od użytkownika Piotr Kajda. Mam nadzieję, że nic nie przekręcam w nazwie i wszystko powiedziałem tak jak, jak piszę. A jeżeli przekręciłem, to bardzo serdecznie przepraszam. Nie było to naumyślnie, jeśli coś, ale ja dobrze pamiętam, to właśnie użytkownik Piotr Kajda zapytał się mnie, jak rozmnożyć danio, rybkę danio. Więc ja powiem na własnym przykładzie, jak rozmnożyłem rybkę, akurat tutaj danio czerwone. Bo miałem taką rybę u siebie i udało mi się dochować potomstwa od właśnie danio czerwone. Więc bardzo pomyślałem tutaj chętnie, że się tym podzielę. Oczywiście już nie pamiętam tak dokładnie wszystkich faktów. I szczerze powiem, że jakoś tak niespecjalnie się do, do tego rozrodu danio przykładałem. I no same mi gdzieś tak podeszły do tego tarła i się wytarły. Ale powiem co, co pamiętam, powiem jak ja robiłem, co mniej więcej. Także wszystkich zainteresowanych tematem zapraszam serdecznie na film. Słuchajcie, zdania czerwone to było u mnie tak, i oczywiście tak jak już mówię, ja dobrze pamiętam, już pewne rzeczy mogę nie kojarzyć, bo to już było, nie wiem, z rok albo z dwa lata temu. Eee, <laughs> a ja mam pamięć dobrą, ale krótką. <laughs> Także ta taka jest cena mojej pamięci. Dobra, ale krótka. No i słuchajcie, miałem danio czerwone w jakimś tam akwarium i chyba skończyło się na tym, że jakieś tam ryby sobie dokupiłem i, i słuchajcie, zaczęły mi te danio się tam e, takie wystrachane siedzieć, e, bo te ryby, które dokupiłem, chyba to było jakoś tak, że zaczęły mi te ryby po prostu e, ścigać, e, tam gdzieś tam je tam podgryzać im ogony, szczępić, e, coś takiego. Także no postanowiłem, że te rybki przełożę. A miałem akurat wolny pojemnik jedenaście litrów, akwarium miałem akurat wolne, a zalane, woda odstana już była i tam te dańki przełożyłem. Oczywiście temperatura wody była dwadzieścia sześć stopni, filterek wiadomo, to wiadomo, do na, napowietrzania wody też tam był w tym akwarium. No i tak to akwarium sobie stało z tą temperaturą dwadzieścia sześć stopni, z grzałeczką, z filterkiem. No i tam wpuściłem te danio, no i tam jakoś się tak udało, słuchajcie, bez mojego większego tam wkładu, tak, bez mojej większej tam ingerencji, że moja samica tego danio zaczęła strasznie tyć. Yy, taka się już zrobiła gruba, nabombiona, taka fes. Yy, I tam widziałem, jak te samce po prostu zaczęły tą samicę gonić i nam po prostu latały jak, jakby im mototorki do tyłków powsadzali te danio i się tarły, po prostu latały i, i, i widać było, jak tam samce działają. I samica też tam chyba nawet widziałem raz, jak parę sztuk ikry e, wylatuje z tej, z tej samicy. I słuchajcie, mm, ikra e, przez danio jest zjadana, także słuchajcie, e, trzeba pamiętać, e, że z tego, co mi się wydaje bynajmniej, że rybki te danio potrafią zjadać własną ikrę. Więc co ja bym polecał, jeśli miałbym komuś polecić właśnie rozmnożenie tego danio? Polecałbym tak, jeżeli macie w, w ogólnym akwarium rybkę danio, parę tam sztuk, oczywiście samiec, jak rozpoznać płeć? No z samicą nie ma problemu, zwłaszcza jak już jest taka pod, pod, pod tarło, bo jest dosyć gruba i napompowana po prostu ikrą, że jak balon wygląda. No a jeżeli nie, no to zawsze widać to tak, że samiec jest taki bardziej smuklejszy, chudszy po prostu, a samica, samica ma tego brzuszka, no trochę jednak, nawet jakby ikry nie miała w sobie, ale ma tego brzuszka jednak mimo wszystko więcej, jest po prostu grubsza. No i jeżeli już widzimy, że ta rybka grubnie, no to polecałbym zrobić, jeśli mamy je w akwarium ogólnym, tam z innymi rybami, to polecałbym właśnie zrobić takie akwarium jedenaście litrów, myślę, że nawet dziesięć litrów. Oczywiście baniaczek dwadzieścia litrów, jak mamy powiedzmy tam ogólne sześćdziesiąt litrów, czy tam siedemdziesiąt, również mile widziane. Taki dwadzieścia litrów, taki, takie akwarium treliskowe jak najbardziej mile widziane i może być. No i wkładamy tam parę, ale zanim to, to należałoby pamiętać właśnie, że gdzieś to chyba słyszałem, że danio zjadają własną ikrę, więc należałoby jakieś tam parę kamyczków większych można było dać, czy jakiegoś tam żwirku trochę na to dno i obsadzić roślinkami. Głównie ja miałbym jakąś taką roślinę polecić stricte, która by się do ikry nada-, nadała idealnie. Wiadomo, można użyć kabombę, ludwigię, rożycę, co tam chcemy, jakąkolwiek roślinę, ale taką roślinką, która fajnie ochroni ikrę przed, przed zjedzeniem przez, przez, przez dorosłe ryby, fajnie, fajnie do tego celu by się nadał mech. Po prostu mech jawański w jakiejś tam kępki mchu na dnie gdzieś tam rozścielać delikatnie, czy jakieś kępki pousadzać gdzieś w... i to ta ikra po prostu wpadnie w tą kępę mchu i ona tam sobie dojrzeje, ta ikra, a po prostu dorosłe nie będą miały do niej dostępu i jej nie zjedzą. No i załóżmy, że już to danio tam popływało, nie, wytarły się. I co teraz? I zauważymy, że gdzieś tam leżą jajeczka. Oczywiście te jajeczka zaraz po złożeniu, jak dobrze pamiętam, one są stricte przeźroczyste. Stricte przeźroczyste. Taka błonka jest po prostu przeźroczysta, coś, coś jak bańka mydlana. Ja, ja to widziałem bardzo dokładnie, to zaciekawiło mnie, więc dokładnie tą ikrę obserwowałem. I z każdym tam, nie wiem, czy to godziną, godziną, czy dniem, yy, widziałem, Jak po prostu w tej bańce mydlanej, to jakby to można powiedzieć, w tym okręgu ikry rozwija się takie białe coś, taki, taki płód, taki biały, biały po prostu zarodek młodej rybki. I to się powiększało, powiększało, powiększało i oczywiście jak już widzimy to, to zostaw, dorosłe ryby wyjmujemy, jak już widzimy w ogóle ikrę, te bańki, te bańki mydlane takie, jak ja to mówię, przeźroczyste, taką obręcz yy, ikry. No wiecie, o co chodzi, taki bąbelek ikry. Yy, dorosłe ryby wyciągamy z tego akwarium, przekładamy do ogólnego z powrotem i robimy tak, nie wyłączamy filtra. U mnie była to temperatura taka jak dla dorosłych, dwadzieścia sześć stopni i filtr działał dwadzieścia cztery godziny na dobę. Bo wiadomo, ikrę też trzeba wodę napowietrzyć, żeby ta ikra się prawidłowo rozwijała i nie popleśniała nam. Tak, bo ja też miałem taki przykład z inną rybą, która też mi się wytarła, ale nic z tego nie wyszło. Żałobniczką, czytaj tetra czarna, jak, jak ktoś woli. Te, akurat samej z tetry czarnej skrzyżowało mi się z samicą tetry różowej. Ale no niestety byłem za głupi jeszcze i włożyłem mm, ikrę do, mm, do pojemnika bez filtra i, i ta ikra mi zaczęła pleśnieć i nic z tego nie wyszło. Założę się, że gdybym miał tam wtedy filtrację i to choćby tą temperaturę dwadzieścia sześć stopni, to młode tetry bym też miał, bo ikrę już miałem i nawet niektóre już tam zaczęły się wylęgać i no po prostu yy, z braku doświadczenia i z braku filtra mi po prostu ta ikra popleśniała. I to widać, no i jak już mamy tam ten filterek, nie, tą temperaturkę wody i patrzymy, jakieś to, nie pamiętam ile to było, dwa, trzy, myślę, że do, w przeciągu czterech dni maksymalnie już zaczną nam z tej ikry wyłazić młode, młode dańki. Takie po prostu małe, nieporadne daniusie. No one nie będą miały pływać w pierwszej chwili. Także jeżeli na pewno zaczną pływać, to warto naprawdę, jeżeli zapcha się nam filtr, warto odlać trochę wody z akwarium, jakiejś miski czy do jakiegoś tam pojemnika. I ten filtr nie myć pod kranem, pod yy, wanną czy gdzieś, żeby ta woda spływała, bo ja osobiście miałem taką sytuację po prostu, że te młode, jak się już yy, wylęgły, już nauczyły trochę pływać, to nie wiem, czy je powciągało, czy, czy nie, ale po prostu wszystkie mi się do filtra schowały. Ja mówię, co tak mało jest tych rybek, wszystko popadało, czy coś? Nie, okazało się, że jak, tak nie wiem, co mnie podkusiło, żeby rozebrać ten filtr i tam popatrzeć. I faktycznie, jak wyjąłem tą gąbkę, do, włożyłem do osobnej miski z wodą, yy, to faktycznie tam była większość narybku. No wlałem po prostu z powrotem do akwarium to i, i, i w ten sposób rozmnożyłem danio. I do wychowu narybku Jeżeli nie chce nam się mielać pokarmu, bo to jest dosyć żmudna robota i, i tyle. Chociaż jak ktoś lubi, nie neguje, można. Jak ktoś lubi, nie neguje, bardzo można sobie samemu osobiście pokarm dla dorosłych wziąć w palce, czy tam jakoś i po, podziabdziać na, na, na pyłek, na miałek, ale jeżeli, jeżeli nie mamy takiej chęci na właśnie dziabdzianie pokarmu, to coś wam teraz pokażę. Tu mamy pokarm Mikrowit Basik, pokarm zmielony w drobny pyłek. To jest taki miałek po prostu, także i tym karmimy rybki. No widzicie, no to już zejrzały jedzenie. I to jest bardzo dobre dla właśnie na przykład takich dańków, yy, które tam yy, mają bardzo drobne pyszczki. A i tak tam bodajże chyba przez pierwsze tam, nie wiem, dwa dni, trzy dni yy, one tam mają jeszcze zawartość swojego woreczka żółtkowego, z którego sobie korzystają i, i jedzą. Mo- może niedokładnie już też wam tak wszystko opowiedziałem w tym filmie, bo tak jak mówię, to już było mm, dobrych tam, nie wiem, z dwa lata albo trzy lata temu, a nawet może i, mm, i więcej, nie no, myślę, że dwa albo trzy wstecz. I słuchajcie, akurat ktoś mi teraz huczy za oknem. I słuchajcie, nie pamiętam dokładnie wszystkiego, ale udało mi się rozmnożyć to danio, tylko tak jak mówię, yy, temperatura dwadzieścia sześć stopni, napowietrzać i najlepiej właśnie danio wycierać w osobnym zbiorniku, na dno jakiś mech pościelić, czy jakąś siatkę drobno, drobno oczkowaną, żeby po prostu te ik-, ikra, jak już doros-, z dorosłych będzie wypadać, to żeby została odizolowana. Potem dorosłe puszczamy do ogólnego z powrotem, czy do innego pojemnika, jakiegoś tam akwarium, a młode ikrę zostawiamy i ta ikra nam dojrzewa i w przeciągu tam kilku dni mamy, mamy narybek, który tam przez tam bodajże chyba pierwsze dwa trzy dni będzie się żywił zawartością woreczka żółtkowego, a później, później już będziemy je karmić właśnie takim pokarmem i stopniowo tam wraz z ty-, tygodniem, jednym, drugim, trzecim, y, będziemy stopniowo ten pokarm dawać większy i narybek będzie rósł. I u mnie to bodajże była temperatura wody dwadzieścia sześć stopni, jak to się wytarły te, te rybki, a nie wiem, nie powiem wam też tak dokładnie, bo jakoś wybitnie się nie przykładałem do tego, co robię. Także no, z przypadku mi się udało rozmnożyć dańki, ale, ale to mówię, co pamiętam, co mnie, i to, co, co, co robiłem, tak, czym karmiłem i, i mówię właśnie. Także proszę jeszcze raz, gąbkę, jak się nam zapcha w tym właśnie, e, takim odchówku, w tym akwarium osobnym, e, naprawdę sprawdźmy tą gąbkę, sprawdźmy ten filtr, nie płuczmy go pod bieżącą wodą, bo po prostu mikroskopijnie te, te kijaneczki, jak to się mówi, no po prostu wyrzucimy do, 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 do odpływu i tyle. A tak jak będziemy czyścić gąbkę w misce, z, na przykład z wody z akwarium, to i biologii w filtrze nie, nie wybijemy i, i, i młode z powrotem z miski, jakby jakieś były, to w, wlejemy z powrotem do akwarium, czy tam siatką wyłapiemy i, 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 i z powrotem mamy narybek uratowany, a nie po prostu narybek, który skończył gdzieś tam w odpływie zlewu. Także słuchajcie, tak to wyglądało u mnie. I ten pokarm naprawdę dla narybku polecam, dobry jest. No i na tyle by było w tym filmie. W razie jeszcze pytań to piszcie, a ja za film dziękuję, do usłyszenia, cześć.